Pyta mnie pani o agresję skierowaną na zewnątrz, czy o autoagresję? Chyba tak też naprawdę do końca nie wiemy, co się dzieje za ścianami. Jak dojrzewałem do takiego pomysłu na swoje życie, żeby właśnie ten zawód uprawiać. Ta pasja jest taką odskocznią i to mogą być naprawdę jakieś takie trywialne rzeczy. To jest chyba też rola domu, rodziców, bliskich, opiekunów. I to w miejscu publicznym. Mnie jako aktora to może bardziej interesuje ta właśnie emocjonalność, bo na niej się pracuje w swoim zawodzie. Zwracać uwagę na to, czym się dzieci interesują, jeśli oglądają media, nie wiem, w internecie, w jakie gry grają. Nie bać się, iść śmiało, próbować, nie zrażać się, że coś nie wychodzi na początku. Wolność i niezależność to jest to, do czego każdy chyba gdzieś w swoim życiu dąży i chce, a jest trudne do osiągnięcia w dzisiejszym świecie.
Elfie.